Truskawkowego.
Stestuj. Wygląda, jakby naprawdę był truskawkowy.
Yy, mam cię spytać, czy lubisz zdalne samochodziki?
Zdalne samochodziki?
No.
Zajebiście. Akurat na Uberze bym mógł sobie dorabiać takim. W jakimś...
Jak zrobisz prawko, to będziesz mógł na normalnym Uberze sobie jeździć.
Albo... Poszedłbym do krainy niskorosłych i ich te woził.
A ja to bym dla ciebie poszła na kurs, kurwa, jeżdżenia, wiesz?
No po co na kurs jeżdżenia, jak normalnie dobrze jeżdżę już bez... O, haha, ale nobek, haha, nie trafił, ha, ha, ale nobek.
Jezus.
Spadł.
A ty zamiast go łapać, to się z niego śmiejesz. Zrób prawo jazdy, bo cię przestaję wozić.
Bo co?
Przestaję cię wozić.
Ty, a co to kurwa za przewózka nagle?
Nie będę korzystać z twojego samochodu i ty również z niego nie skorzystasz, jeżeli ja z niego nie będę korzystać, wiesz?
Dlaczego?
Bo nie umiesz jeździć, kurwa, i nie masz prawa jazdy?
Udowodnić ci?
Że co, że nie masz prawa jazdy?
Nie, zaraz stream z, pra- z jazdy.
Ta?
Mhm.
Idź, zrób.
A wyjedziesz mi z garażu?
<laughs> Nie.